Nowy eventowy pakiet z okazji Dnia Kobiet, nowa darmowa lotnia, kolejny pakiet, który wyciekł na sezon drugi oraz rozdział trzeci. Dzisiaj Wam o tym powiem, więc koniecznie obejrzyjcie ten materiał cały, bo gwarantuję Wam, że nie pożałujecie, a naprawdę będzie dużo ciekawych informacji. Ale Wy, drodzy widzowie, pamiętajcie teraz, żeby koniecznie strzelić subika, łapeczkę w górę i wpisać kodzik SayKamstar do sklepu, bo Was to, drodzy widzowie, nic nie kosztuje, a mi mega pomagacie, używając mojego kodu, kupując z nim na przykład karnecik, subując, zostawiając lajka i wbijając samego Twittera, link w opisie. I pamiętajcie, że jest teraz evencik, jeśli kupicie coś z moim kodem, wrzucicie na Twittera, to zostawię Wam followka, zachęcam, a my oczywiście lecimy z tematem odcinka. Pierwsze co, czyli darmowa lotnia. O co chodzi i jak można zrobić darmową lotnię? Generalnie, jak wiecie, ostatnio mieliśmy event z Assassin's Creedem. Polegał on na tym, że jeśli kupimy dalej na przykład greczkę Assassina Creed'a, to po prostu dostajemy do Fortnite'a jego unikalnego skina. Te skiny prawdopodobnie będą już niedługo rozdane, bo generalnie youtuberzy już je otrzymali, najpopularniejsi, więc również jeśli ktoś kupił tą grę, może niedługo tego skina się spodziewać. No i teraz mamy podobny event, czyli również będziemy musieli kupić sobie giereczkę i w zamian za to dostajemy tym razem unikalną lotnię. Czy ta lotnia później trafi do sklepu, czy nie, tego niestety nie wiadomo, ale w tym momencie widzicie tą lotnię na ekranie. Ale co ciekawe, gierka pochodzi od studia, prawdopodobnie które wydawało Borderlands. No i tutaj nam się troszeczkę łączy, że być może szykuje nam się jakiś większy evencik, większa współpraca i akurat tutaj mamy grę Tiny Tina Wonderlands. No i polega to po prostu na tym, że kupujemy tą grę na Epic Gamesie i ta lotnia, która jest za tą ziomeczką, jak widzicie, taki biały jednorożec, to po prostu dostajemy ją za free. Generalnie lotnia oczywiście jest już w przeciekach, można sobie ją znaleźć w likach i wygląda naprawdę spoko, aczkolwiek czy opłaca się ją kupić dla samej lotni? No wydaje mi się, że średnio, aczkolwiek ostatni event z Assassin's Creed strasznie gracze polubili, nawet moi widzowie, więc jeśli ktoś wykupał tą giereczkę, polecam wam tylko wpisać kodzik SayKamstar w sklepie, jest ona już chyba dostępna na Epiku, więc naprawdę warto się zastanowić. Dodatkowo nie wiadomo, czy ta lotnia będzie w późniejszym czasie na przykład dostępna w grze, no i jeśli na przykład by była, no to też pamiętajmy, że jeśli by była taka możliwość, to najpierw można kupić sobie lotnię w sklepie, a później kupić giereczkę i dostaniecie zwrot vdolców. Druga sprawa, czyli pakiet z okazji Dnia Kobiet. Tutaj generalnie w tym momencie widzicie na ekranie ten pakiecik, czyli Best Friend Bundle, jest to właśnie coś w tym stylu. No i tutaj mamy dwa skiny, jeden skin to jest pani królisia pluszowa, a drugi taki troszeczkę w ciemniejszym motywie. Taka też ziomeczka. No i generalnie ten pakiet, czy on będzie za darmo, czy właśnie go nie będzie. Generalnie z tym pakietem jest troszkę dużo zamieszania, bo on miał być 8 marca. No i właśnie to jest bardzo dziwna sytuacja, gdyż wszyscy likerzy informowali, że 8 marca się pojawi. Jeśli się nie pojawił, następnie ludzie pisali, że pojawi się 9, w następnym dzień i też nie ma. Jak wiecie, teraz mamy 10 marca I dalej tego pakietu nie ma. Jest to strasznie, ale to strasznie dziwna sytuacja, no gdyż po prostu leakerzy rzadko się w takich sprawach mylą. No i tutaj mamy dwie teorie. Albo ten pakiet po prostu wejdzie gdzieś później, na przykład na zakończenie eventu Dnia Kobiet, albo będzie to darmowy pakiet. Dlaczego? Dlatego, że Fortnite może zrobić coś takiego, że jest teraz koniec tego sezonu, no jak wiecie, jest troszeczkę nuda i chcąc zapromować nowy sezon, Fortnite może rozdać ten pakiet za darmo. Generalnie dużo takich przecieków się pojawiło, aczkolwiek ja osobiście nie traktuję ich do końca poważnie. Dużo zagranicznych youtuberów nagrało właśnie o tym film, że ten pakiet będzie na 100% za darmo, aczkolwiek ja bym was przed tym przestrzegł, bo moim zdaniem ten pakiet raczej będzie do kupienia, gdyż jest on po prostu za dobry, nie oszukujmy się, ale Fortnite ostatnio strasznie dużo skinów nam rozdał, no i mi się wydaje, że aż tak hojni nie są, aczkolwiek lepiej oczywiście, żebym się mylił, więc nie zdziwcie się, jeśli ten pakiecik wejdzie w końcu do sklepu, a jeśli trafi na przykład za wyzwania jakoś, do tak naprawdę zdobycia za darmo, no to jeszcze po prostu będzie dla nas lepiej, także na pewno warto ten temat obserwować i jak tylko coś się pojawi, to ja was poinformuję, ale jeśli ten pakiet byłby do kupienia, to obstawiam, że jego cena byłaby w okolicach 2000 vdolców. Ja osobiście ten pakiet prawdopodobnie będę kupował, szczególnie jak będzie wyglądał fajnie w grze, no bo powiem szczerze, że wygląda naprawdę ciekawie. Tutaj również w skład wchodzą jeszcze inne rzeczy, takie jak kilof do tej ciemnej ziomeczki, ekran wczytywania, malowanie do broni i dwa plecaki, więc jak widzicie, pakiet jest naprawdę bogaty, a to co teraz widzicie na ekranie, to jest oczywiście przygotowany przez graczy koncept, jakby mógł wyglądać za darmo ten pakiecik, więc tutaj nie sugerujmy się i też uważajmy na wszystkie informacje, jakie pojawiają się w internecie, no bo jak widzicie, ja wam zawsze staram się sprostować, szczególnie jeśli za dużo na ten temat nie wiadomo. Najciekawszym tylko motywem jest to, że po prostu ten pakiet jeszcze się nie pojawił. Kolejna sprawa, czyli pakiet w sezonie drugim, który wyciekł właśnie do Fortnite'a. No i tutaj mamy już zaraz nowy sezon, bo zaczyna się on 19 marca. No i generalnie, jak wiecie, zawsze najczęściej jakieś rzeczy nam wyciekają i wtedy możemy sobie wiedzieć mniej więcej, jaki motyw będzie nowego sezonu. I tutaj również wyciekł nam pakiet, tylko że tym razem do ratowania świata. Leak pochodzi od iFireMonkey'ego. No jak widzicie, jest to pakiet, który już wam kiedyś na streamach na żywo moich pokazywałem, czyli po prostu taki pan robocik. Generalnie ratowanie świata polega na tym, że praktycznie wszystkie tam pakiety są związane z robotami z niewiadomych przyczyn, no i generalnie będzie można znów go kupić. Czy będzie to dobry deal? Prawdopodobnie tak. Pakiet będzie zawierał skina, będzie zawierał oczywiście plecak, będzie zawierał kilof, no i będzie zawierał 1000 vdolców. Również będzie zawierał dostęp do ratowania świata, więc jeśli ktoś nie ma ratowania, będzie mógł sobie kupić. I pamiętajcie, że z tymi tak naprawdę pakietami jest taki jeden trik, z którym zawsze się z wami dzielę. Polega on na tym, że na początku zawsze te pakiety z ratowania świata są drogie. One najczęściej kiedyś kosztowały 60 ileś złotych, no i najczęściej no po prostu były strasznie nieopłacalne do kupienia. Aczkolwiek Fortnite zawsze przed wycofaniem danego pakietu ze sklepu, czyli przed wprowadzeniem kolejnego, obniżał drastycznie cenę. Było to na przykład obniżka o 20-30 zł, więc najczęściej taki pakiet Po prostu był tam lekko powyżej ceny tych vdolców, więc osobiście polecam Wam być czujnym, no bo obecny pakiet nie wiem, czy jest już przeceniony, czy będzie, ale jeśli jeszcze nie jest, prawdopodobnie niedługo będzie, więc jeśli potrzebujesz vdolców na karnet, może chcesz ratowanie świata przy okazji, to na pewno jest to dobry deal, żeby to sobie kupić, więc zachęcam Was do śledzenia, no po prostu te pakiety się opłaca kupować, jeśli podoba Wam się skinek, potrzebujecie ratowanie, albo ewentualnie vdolce. No i tutaj pamiętajmy, że właśnie ten pakiet wejdzie na początku nowego sezonu siódmego, sorry, sezonu drugiego, no i właśnie niedługo ten sezon się pojawi i też dostajemy niedługo więcej przecieków odnośnie samego tego sezonu. Już również wyciekł pakiet startowy, który już Wam kiedyś pokazywałem, więc naprawdę ten sezon na pewno nie będzie przesunięty, odwołany ani nic z tych rzeczy, no po prostu Epic Games pełną parą przygotowuje wszystkie do niego rzeczy. A również, jak ostatnio wspominałem, pamiętajcie, czeka nas jeszcze jeden skin Marvela, który ma wejść do gry i czekają nas nowe turnieje. Generalnie turniejów o skina nie wiem, czy się doczekamy, bo ma wejść jeszcze Mary Jane w tym sezonie, przynajmniej według leakerów tak informują, no ale również pojawią się teraz dwa nowe turnieje. Będą to turnieje Blast, czyli takie Lightning, czyli po prostu, że szybkie turnieje, coś w tym stylu. No i generalnie one są chyba bez nagród, tylko polegają na tym, że jest inny format. Turnieje odbędą się pod koniec tego sezonu, kilka dni przed. No i generalnie polegają one na tym, że nie mamy żadnych nagród, ale możemy zabawić się w formacie. Pierwszy format to jest, że tylko 5 gier na 7 liczy się do naszego wyniku, czyli 5 najlepszych gier, które zagrasz, liczy się do wyniku, a na przykład jeśli zginiesz 2 za 0, to one i tak by się nie liczyły. Format dosyć ciekawy, warty na pewno przetestowania, no ale drugi format jest już nieco głupszy, bo ma chyba 5 gierek, no i w drugim formacie macie tak, że tylko <laughs> jedna gierka wam się liczy, czyli po prostu będzie totalny WK, także Fortnite dalej kombinuje z turniejami, no i największym motywem tak naprawdę jest to, żebyśmy dostali jeszcze jakiś ten turniej o skina. Fortnite, bardzo was proszę, <laughs> żebyście to zrobili, byłoby naprawdę miło, aczkolwiek tak bardzo mi się na to nie nastawiał. Oczywiście szanse jakieś są, a dlatego, że właśnie te turnieje teraz wyciekły, więc coś tam jeszcze robią, aczkolwiek pamiętajmy, że sezon już się kończy, no i chyba najlepsze rzeczy są już za nami. Odnośnie samego eventu też prawdopodobnie powinien się jakiś odbyć, więc jeśli tylko coś się pojawi, oczywiście przygotuję wam odcineczek, a pamiętajcie, że prawdopodobnie w tym tygodniu jeszcze być może możemy liczyć na aktualizację. Jeśli by się taka pojawiła, też przygotuję wam wcześniej materiał i będę robił streama za update'iku we wtorek, jeśli akurat będzie. No chyba że to był już ostatni update, który mieliśmy, aczkolwiek nie do końca mi się tak wydaje, no bo jednak rzeczy związane z eventem i nowym sezonem jeszcze do Fortnite'a nie weszły. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, Insta, Discord, Twitter, TikTok w opisie, wbijajcie koniecznie codziennie, wbijajcie na streamki na tym kanale, łapeczka w górę, subiczek, kodzik SayKamstar w sklepie, no i życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się, siema!